Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Mroczny Luzio, a to jest gra pod tytułem State of Decay. Więc bez zbędnego pierdzielenia zacznijmy nową grę w nowym profilu. Więc zacznijmy!
Holy shit, man! Holy shit!
Hold on, I'm coming.
Dude, I think these guys want to eat us!
Tak więc State of Decay.
You okay?
One of those psychos tried to bite me, but yeah. Yeah, I'm fine.
Well, we can't just stay out here in the open, that's for damn sure.
Więc State of Decay. Zamknijcie dupy!
Ranger station?
Ranger station. Maybe we can find some help there.
What the hell, man? We're gone 2 weeks and what? Everybody takes up cannibalism?
Beats me.
Więc State of Decay. Gra, która pojawiła się na pierwszym początku na konsolę Xbox 360, a dopiero po jakimś roku czasu niecałym gra została wydana na PC w wersji pre-order, czyli zamówienie wczesne. Gra na początku nie obsługiwała klawiatury oraz myszki, więc teraz obsługuje, ale jest to bardzo słabo, jak sami widzicie, to wszystko działa, jakbym obsługiwał kontroler. Co do optymalizacji, do dupy! Ja tu mam 20 parę FPS-ów, a dobrze wiem, że powinienem mieć około przy takiej grze, no wiele. No ale co tutaj? Powiedzcie, co ja mam tutaj zmienić? Ultra spec mam zmienić? No ja nie mogę zmienić na niższą rozdzielczość, no. To znaczy 1080 jest, mogę sobie dać jeszcze 2048, ale mogę jeszcze tutaj dać sobie chyba zwykłe ultra, tak? Maksimum. No to taka brzydka grafika będzie. I czym to się będzie różniło FPS-ami? Zobaczymy. No dobra, jakieś 28. Dobra, gramy na ultra. Takich dosyć ultra, nie na mega ultra, ale na ultra.
Here they come!
Ech. I tak, gra jest na silniku CryEngine 3. Gra została stworzona przez Microsoft Games, czy tam Microsoft Studios.
To ta gra, co była, się nazywa The Last Light? Nie. No kurde, też tak z Microsoftu była. Ja nawet nagram odcinek jeden z niej.
Hold up.
Shit, these guys look messed up too.
No ale...
Stay low and keep quiet. Maybe we can get past them without being spotted.
Dobra, trzymając kontrola będziemy mogli sobie crouchować, czyli kucnąć. W ogóle wszystko widać, że jakbym kontroler miał, czyli left button i Y, ale tego nie potrzebujemy. Inteligencja jak inteligencja, może być, ale widziałem lepsze. Gra potrafiła mnie nieźle wciągnąć, bo już grałem troszeczkę w nią. Ile to? No, dosyć daleko byłem, dopóki nie straciłem save'a i zacząłem grać od początku. Więc ja mam zamiar przejść tą grę w wolne dni, a ja w ogóle jest co dzisiaj? Poczekajcie, muszę sobie przypomnieć. A, poniedziałek dzisiaj jest. Poniedziałek chyba 30 wrzesień, tak.
Here, help me move this against the wall. We need to clear a space for the wounded. Wendell?
Tak się wchodzi.
Man, can anybody tell me what the hell is going on?
What's going on is there's more of them up here than I expected. We need to sweep the rest of the cabins for survivors. But I've got injured people here I have to tend to.
Okay, we'll see what we can do.
We will?
I appreciate it. There's a water tower out back that has a good view of the campgrounds. Might be worth your while to climb up there and have a look around first. We've got some supplies in the locker over there. Take what you need and stay safe out there.
Więc w tą grę się gra tak, że mamy... No dobra, zresztą jeszcze wam nie powiem, jak to się gra. Mam uszkodzony kij, który powinien nam jeszcze posłużyć przez jakiś czas. Nic ci nie jest. Wyglądasz na... Czy ty masz okres? Brzuch cię boli, tak? Nie? Ranna jest? Dobra, nie wnikam. Więc, Edzie, chodźmy na śledzie. W którą to stronę było? Wciskając M mamy naszą mapę i mamy takie różne pytajniki i kropeczki. Mamy w ogóle całą legendę, więc akurat powinno być ładnie. Mamy do przeszukania kabiny, które właśnie idziemy to zrobić. Więc ten, no, różnie tu tak ta gra chodzi. O, chociaż jak już jesteśmy bliżej tego punktu przeszukiwania, to czemu nie?
Good sightlines up there.
Why not? O tak, wciskając prawy przycisk myszy, rozglądamy się.
I'm there. Gonna take a look around.
Źle się steruje naprawdę.
Mm-hmm.
Tutaj strasznie tak kwadratowo chodzi ten kursor. Kursor, sorry bardzo. Tak nie płynie, okropnie.
There's a building we'll want to check out.
A Jezu, Jezu.
Aha, okej. Okej, i tutaj mamy jeszcze jakieś kabiny, różne takie rzeczy. Jak tutaj było?
There's a building we'll want to check out.
99% budynków jest tutaj możliwych do przeszukania. I są one otwarte, że możemy do nich wejść. Mamy Surain, czyli jeszcze nam coś zostało. Rozglądnijmy się dokładnie. Jeszcze tutaj. Dobra.
I think I've seen enough for now.
I've seen enough for now.
You hear that?
For now.
Gunshots. Yeah. Guess we're not the only ones having a bad day.
Dobra, tutaj mamy jakieś dalekie strzały, ale możemy jeszcze iść sobie na przykład tutaj, zobaczyć, czy mamy jakieś rzeczy do przeszukania. O Jezu, jak się ta myszka źle obraca. W tej grze oczywiście. Więc jak na optymalizacja jest straszna, no jak może ta gra mi na ultra ciąć, naprawdę. No ale mówi się trudno, no jeszcze wczesna beta, czy tam coś takiego to można wybaczyć.
Whoa, listen, asshole. All right, we don't want any trouble.
Idioto, słuchaj, to są zombiaki, one cię nie zrozumią. Ale wy jeszcze o tym nie wiecie, prawda? Kałabanga! Dobra. Za tobą! Za tobą, uważaj! A, wiedziałem, że to zrobisz. No dobra, to co? Tutaj nic w tym budynku nie ma? Nie ma. To jest takie lepsze DayZ albo War Z, czy jak to tam woli.
Incoming!
I tak. Tutaj w ogóle fajna jest rozgrywka, bo tutaj mamy na przykład taki własny dom, w których zbieramy na przykład ludzi, którzy przetrwali, czyli... Boże, jak się nazywają ci?
Here they come!
Poszkodowani? Nie wiem, Survivors to jest.
Well, today went downhill fast.
Prawie więcej to... O, mam pistolet.
No Any chance we can just hole up here with the lap?
No nie wiem, jak to się nazywa.
Better deal with this first.
Dobrze wiem, jak to po angielsku jest, ale na polski nie potrafię tego przetłumaczyć. A wiem, że się da, tylko że po prostu no nie wiem, no. Naprawdę trochę dziwne. Dobra, czyli co? Tutaj jest pusto, tak?
They're working.
Wszędzie.
No shit. Any chance we can just hole up here with the last of the tequila?
Not right now.
Okej. Gdzie mamy iść? Idziemy w stronę tej strzałki, która pokazuje nam ostatni dom. I może jeszcze ten przedostatni?
So, anyway.
A nie, tamten, dobra.
No shit.
Better deal with this first.
Wchodzimy z zaskoczenia.
A, tobie się udało, ale nie wiedziałeś o tym, że ja miałem ten... Nie przez drzwi, no przecież, no. Dobra, będziesz mnie osłaniał przynajmniej. Osłaniać. Osłaniać, powiedziałem. Poradzić sobie tam. Czasami ta sztuczna inteligencja potrafi całą misję za ciebie przejść, więc to jest też fajne. A misje są tutaj różne. Zabij, przetrwaj, znajdź, coś tam, coś tam, załóż bazę i tak dalej. Ja doszłem do momentu, kiedy oni zaczynają się przeprowadzać do innego budynku. Więc zresztą dojdziemy do... Kurde, kurde! No!
No shit. Any chance we can just hole up here with the last of the tequila until this all blows over?
Somehow I doubt it.
Yeah, me too.
Trochę mnie denerwuje, że to się powtarza, dobra. Skończyliśmy z to, bo ja już z tym idiotą mam dosyć. Dobra. Mam w dupie kabiny! Mam w dupie ich wszystkich, kurde. No dobra. Chcecie, żebym jeszcze raz, dobra. Bo nie dam rady, muszę przez budynek. Bo nie mam innego wyjścia. On sobie poradzi spokojnie.
Okay, I think that's about all there is to find here.
O. Okej.
Right. Let's get the hell back to the ranger station. Get out of here.
O.
Or we could go check out those gunshots we heard.
A!
Uh-huh.
To już mi się nie udało.
Kinda hope you've forgotten about that.
Więc co, teraz mogę sobie iść do tej misji? Mogę, okej. Więc teraz idziemy zbadać podejrzane strzały z oddali. I tak dalej. Więc pozwólcie, że nie będę sobie używał myszki przez ten czas. A, i teraz tak, ciekawe jak słychać to wszystko, jak ja gram, bo ja akurat używam teraz.
I need a breather.
Okej, za pomocą kropki przecinka, nie, kółka, aha, tak, dobra, sorry. Za pomocą kółka sobie zmieniamy i za pomocą F wcinamy. I to nam daje troszeczkę więcej staminy. Dobrze, że tutaj nie ma głodu. O, o, o. O, tu już troszeczkę przesadziłem z tym. To nie jest Assassin's Creed, pamiętajcie. O kurde, tam już ktoś padł.
Colton? Strand?
Jesus, dude, the going down.
Dobra. Dobra, ciskamy. B. Co to ma być? Poradzi sobie, pomóż jej tam. No weź nie pierdziel.
I'm out of ammo.
O kurde, koniec amunicji. Pomóż jej tam! Kurde, zwarta akcja jak cholera. O, dawaj, rozwal ich wszystkich. Też to jest główna postać, więc nie sądzę, że mogłaby zginąć, co nie? W ogóle tego nie testowałem. Nie mam żadnej broni, to jest trochę... A, zaraz, może jednak mam. Poczekajcie, sprawdzę sobie. Zobaczmy, czy mam coś...
Holy shit, are you okay?
A.
You mean aside from being lost in the woods, attacked by psychopaths, and watching two of my best friends die? Yeah, I'm peachy.
Sorry I asked.
So, is it this bad everywhere?
Man, I hope not. We got some survivors back at the ranger station that seem to know what's going on, but we didn't have time for orientation.
Well then, let's get the hell back there. You want to take point, or should I?
Okej, więc wracamy do domu. I teraz tak, mamy tutaj Maję i mamy tutaj...
You want to know what worries me? They're setting up an infirmary in there.
Dobra, nieważne.
Like, why aren't they taking these people to a hospital or something?
I don't know, man. Whole situation's pretty messed up.
You think? What's next? Razor wire and guard towers?
That's not a bad idea, actually. We need to make things safer around here.
Zamknij się, Edzie! Dobra. Come with me and watch my back, czyli może i za nami, ale to jest nam niepotrzebne, bo i tak pójdzie. I'm beat, why don't you take over for a while? Czyli możemy sobie zmienić naszą postać. Spróbujmy. No i teraz zmieniliśmy sobie postać i jesteśmy nią. To też fajnie działa, gdybyśmy na przykład mieli zmęczonego jednego z naszych ludzi, no i chcielibyśmy sobie zamienić na jakiś tam czas. Więc fajnie to działa. Ma nawet shotguna, co ma 30 amunicji, to jest dosyć sporo, ale nie marnujmy jej. I tak później będziemy mieli sporo już tej amunicji. Zajmijcie się nią. Nim bardziej, dobra, dziękuję bardzo. Zje coś. Okej. Na chwilę, jak sami widzicie, biegnę, biegnę, życie mi się... Boże, stamina mi się ładuje dalej, a ja dalej biegnę.
Przez jakiś tam czas będę dalej biegnął, a później znowu się skończy, że nie będę biegnął. Więc biegniemy dalej, biegniemy i nie przestajemy. O, i teraz zaczyna nas padać. Więc to jest taki krótkotrwały, tam zawsze dobry na ucieczkę jakby coś. Więc wejdźmy już do naszego budynku, zróbmy to, co my powinniśmy zrobić już dawno temu. Oczywiście jej też nie nauczyli wchodzić przez drzwi, więc akurat czemu nie.
What the hell?
I thought you said you had survivors holed up in here.
They were fine just a minute ago.
Well, obviously not anymore.
Guys, guys, come on. We gotta at least check the place. Somebody might have survived.
I zaraz to się stanie.
He's gone.
Yeah.
Poor bastard. Well, let's see if he's got a wallet on him or something.
What the hell, Ed?
To check his ID, for Christ's sake. Shit!
No i teraz
Get it off! Get it off!
oczywiście ja nic nie muszę robić. No nie poradzisz sobie? No, no pomóż mu. Co tak się patrzysz? Ej! Ech.
That guy was dead. I swear to God, that guy, he was dead. How the hell does that happen?
I don't know, man. Doesn't make sense.
We can't stay here. Come on, let's grab what we can and get moving.
Let's grab, wait, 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 dobra. Dobra. Więc idziemy tutaj do escape. Spokojnie tą grę da się przejść. Z home status. Zaraz wszystko wam wyjaśnię, jak już dojedziemy na miejsce. Więc na razie taka muzyczka z Dzikiego Zachodu prawie, że...
So, where are we going?
I don't know. I guess we just head to town and try to find somebody.
Yeah, or...
Or?
Well, I kind of took that guy's walkie-talkie. Maybe we can raise somebody on that.
Jesus, Ed, why did you do that?
I don't know. I figured if he had a radio, there must be somebody on the other end.
So you robbed a dead guy, and you expect his friends to help us out?
Wait, who says they're his friends? I mean, maybe they didn't <laughs> even really like the guy.
Dad? Dad, are you there?
Oh, shit.
So much for getting across here.
Great, so we're stuck up here playing Cannibal Family Picnic until somebody bothers to come looking for us?
Maybe not. Let's head down the bank. Might be a place for us to cross on foot.
Dobra. Tutaj strasznie dużo mówią, więc mało komentarzy oczywiście będzie z mojej strony, ale to tam się wytnie, czy tam, jak to tam się mówi. To będzie grupka zombie, których będę mógł sobie wytłuc pięknie.
Listen, everybody, we don't want any trouble.
Dobra, zajmijcie się nimi. Okej. Oni sobie już poradzą.
You're wearing yourself out.
Kurde, prawie było! Dobra, spieprzam przed nimi.
I don't know, maybe, looks like we could climb up over here, maybe?
Oni sobie poradzą. Ja w większości tak misje przechodzę, że zostawiam, niech sami sobie przechodzą, a ja sobie na przykład pójdę gdzieś tam.
Better deal with this first.
Nie powiem, że jest ich... Boże, dobra. Zajmijcie się nimi. Get in.
We're headed your way. You said you were holed up in a church? What the hell's happening around here?
You haven't heard?
No cell reception up at the lake. Guess you could say we've been out of the loop.
All we know is a bunch of crazy people tried to eat us.
It started, what, 12, 13 days ago? At first it was just weird stories on the news. Random maulings, violent incidents at hospitals, black helicopters in the sky. Just strange stuff. I guess they were trying to keep it quiet, but that didn't last too long. People figured it out pretty quick. People who die, they don't stay dead. They come back as one of those things.
I told you that guy was dead.
Seems like the only way to stop them for good is with a shot to the head. Anything else, they just keep coming.
So you're saying those things are zombies?
I don't know. Maybe it's some kind of messed up supervirus. Maybe it's radiation from outer space, or black magic, or the wrath of almighty frickin' God. Your guess is as good as mine.
So wait a minute. What's the government's response to all this? Haven't they sent in the National Guard or something?
The government? You don't get it. It's in total chaos. At first, they told us just to stay home, lock our doors, and wait for the all clear. Then the power died. No one ever sounded the all clear.
Dobra, więc jak zwykle wszyscy się dowiadują, że to są zombie, takie tam różne zarazy, zaczęli powstawać, zaczęli ginąć na dziwne rzeczy, później wstawać, jak to zawsze w opowieściach o zombie.
No i co? Zmierzamy teraz do naszej pierwszej w ogóle miejscówki, w której będzie...
So, how'd you end up on this frequency?
Just lucky, I guess. It was pretty chaotic up at the lake.
You're not gonna tell her?
I don't know yet.
Dude, it's her dad.
You want to confess that we killed her father and stole his radio before they patch you up?
Yeah, okay, maybe we leave that part out.
Dobra, szybszy samochód jest zawsze lepszy. O, te drifty na zakrętach. Ty! Kierownica się nie rusza, nierealistyczne. Dobra, więc tutaj akurat mamy nasz dom. Prawdziwe zakręty, tak się robi.
Lily, did you invite these strangers?
Good, you made it.
That one doesn't look so good.
Name's Ed. Pleased to meet you.
Come with me, son. We'll see to those wounds.
God damn it! We got enough trouble without bringing in another freeloader to use up all our medicine.
Real nice, Alan. I offered them shelter. I'm letting them in. Us freeloaders have to stick together.
Girl's got the common sense God gave a tree stump. You're worse than your brother.
Come on, I'll give you the nickel tour.
Dobra, to teraz tak. Zaraz jak skończy ta baba pierdzielić o swoich rzeczach i tak dalej, to powiem wam, jak to działa. Więc home status, jak w lewym górnym rogu widzicie, mamy tak, pożywienie, medycynę, amunicję, co jeszcze?
I spend most of my time here, using the radio to coordinate everything.
Jak to się nazywa? Budulce, czyli jakie tam mamy budulce, żeby na przykład wybudować jakąś część do budynku, która będzie nam potrzebna na przykład do takich rzeczy jak upgrade naszego domu, tak? Czyli na przykład będę mógł sobie co wybudować? Chicken, czyli kuchnię. Będziemy potrzebować tam jakichś rzeczy. Na przykład już mogę przygotować wielki posiłek, czyli że będzie dobrze dla innych i co? Chyba to nas kosztuje, a tak, kosztuje nas to 5 jedzenia oraz 2 inflacji. Więc inflację zdobywamy za różne misje i tak dalej. I mamy populację, czyli pisze 8, czyli ile mamy członków w naszym budynku obecnie. Więc wszystko będzie się tutaj zwiększało. Liczba 12 to ja nie wiem, co to jest, jak to się nazywa. Ale sądzę, że to do czegoś będzie, więc tu, co tutaj jest? Mamy skille, cardio i to wszystko, co tutaj widzicie, to są nasze skille, które będziemy mogli sobie na przykład zwiększyć. Oczywiście zabijając zombiaki będzie nam rósł fighting, albo strzelając w zombiaki będzie nam rósł shooting.
Albo biegać, jeśli będziemy, to cardio będzie nam zwiększał się i więc tak to będzie wygląda. Później mamy eventy, jakie misje i tak dalej przeszliśmy z datą. Później mamy status, czyli nasz dom i tak dalej pisze. I w ogóle tutaj pisze, ile dziennie ucieka nam żarcia, czyli 8 jedzenia spada nam dziennie. Jeden raz dziennie akurat spada nam medycyna, 8 razy dziennie kule, później 6 razy dziennie budulce, no i 0 razy cokolwiek to jest. Więc tak. A mamy 8 łóżek, łóżka też zawsze się przydają i tak dalej, żeby na przykład więcej ludzi mogło sobie posłać i bardziej wypocząć i tak dalej. Z tyłu mamy, może tutaj, co się stało? No. Z tyłu mamy tutaj taką właśnie skrzyneczkę Supply Locker. W niej mamy różne takie rzeczy jak kule. Sami możemy sobie dawać nasze rzeczy, na przykład, o proszę bardzo, możemy dostać medycynę im. I dostaliśmy właśnie 35 tych, o 2 więcej, tak? Bo to było 30? Tak. No i właśnie nam wzrosła medycyna, ile tam było? 9, a było chyba i mniej. No, więc akurat nam to wzrosło i możemy sobie oczywiście to wszystko zabrać z powrotem. Tylko że też nas to będzie troszeczkę kosztować, prawda? Więc to jest takie jak zakupy za zaufanie czy coś takiego. W ogóle mamy pasek morale. Morale to są, czy nasi ludzie czują się bezpiecznie, czy mają wszystko pod dostatkiem. Moja postać idzie sama, nie wiem czemu. Więc akurat tak to wygląda. Nie wiem. Bo iść dalej. A nie strzel z tym. Więc powiedziałem, co wiedziałem i wiem dalej i wiem, jak to wszystko działa. No i dostajemy tak, od tych wszystkich ludzi dostajemy różne misje, chodzimy z nimi. Niektórzy z nich wpadają w kłopoty i musimy ich wyciągnąć z nich. No i po prostu naprawdę dużo. To osiedle, które w ogóle widzicie tutaj na mapie, będziemy musieli przeszukać. Każdy z tych ciemnych obiektów, które widzicie, jest możliwy do przeszukania, więc do każdego z nich wejdziecie. Oprócz tych budynków, jak one się nazywają, to są baraki czy coś tam. Więc każdy budynek na tej mapie wejdziecie. Tu jest, wejdziecie. Tutaj jest w ogóle taka duże miasto. No i tutaj oczywiście też jest dużo misji. Więc randomowo wchodzą na misje. Bardzo niskiej jakości są tekstury, no ale czego chcieć. Więc sądzę, że to byłoby raczej na tyle. O, można wybudować barykadę. No i nam to nic nie wzięło budulca. Więc słuchajcie. To byłby koniec, zakończenie tego odcinka, więc to był State of Decay, prezentacja i takie tam. Jeśli wam się podobało, zapraszam do zalajkowania oraz zasubskrybowania tego kanału, jeśli chcecie więcej oczywiście. Taka jakaś taka przyćpana, nie? Dobra, więc trzymajcie się, cześć.